W tej chwili jest Ogólnoszkolny Dzień Dziecka, który jest zorganizowany we współpracy z Radą Rodziców, która, jak widać, mocno się zaangażowała w to, jak na każdą imprezę szkolną. Rodzice bardzo chętnie nam pomagają i oczywiście całe grono pedagogiczne. I staramy się, żeby było jak najwięcej niespodzianek dla dzieci, żeby czuły się zadowolone, uśmiechnięte, radosne, bo to jest ostatni tydzień nauki, wiadomo, zarówno nauczyciele, jak dzieci są zmęczone, więc dzisiaj się troszkę odstresują, jutro przyjdą do szkoły, w piątek zabiorą świadectwa.
Zwykle Dzień Dziecka w wielu szkołach jest zorganizowany w ten sposób, że jest to w większości dzień sportu. Myśmy ten dzień sportu postanowili połączyć oprócz rozgrywek, jak Państwo przed chwilą widzieliście, tutaj z malowaniem twarzy, bo ma to też bardzo duże wzięcie, jeśli chodzi o klasy młodsze. A z konkurencji, które żeśmy tutaj zaplanowali, to mieliśmy rzuty wolne prowadzone przez pana Miłkowskiego, rzuty wolne, strzały na bramkę z piłki nożnej, rzuty dla klas młodszych i starszych do kosza. To też było rozdzielone na klasy młodsze i starsze. I skakanie na skakance dla klas młodszych i starszych. Kolejną konkurencję, którą tutaj planuję za chwileczkę do rozegrania, to będzie przeciąganie liny klasa na klasę. Będą to dyscypliny rozgrywane również z wychowawcami, będą brać wychowawcy w tym udział. Kolejną atrakcją, która tu jest zaplanowana, mam nadzieję, że z dosyć dużym hukiem tu wjadą, to straż pożarna, która nam tu będzie prezentować być może gaszenie jakiegoś pożaru, no nie wiem, może coś rozniecą, a jeśli nie, to na pewno będą ratować jakiegoś ucznia, który de facto będzie udawał, że jest ranny.
Dla dzieci im więcej zabawy, ruchu, a to dzisiaj właśnie spotkanie jest na obiektach sportowych, więc tutaj nie będzie jakiegoś tam siedzenia, jakiegoś takiego tylko samego może grillowania, ale jest wiele atrakcji sportowych, jest piłka nożna, jest koszykówka, siatkówka.
Czyli atmosfera sprzyja dzisiejszemu Dniu Dziecka. Jednym słowem można powiedzieć, że warto organizować takie typu inicjatywy.
Absolutnie tak. No widać, że włączyli się nie tylko sami dyrektorzy i nauczyciele, ale włączyli się też rodzice. Także to jest taka impreza wspólna i pewno i bardzo integracyjna.
Jest to według mnie bardzo dobre, taki rozwój, żeby po prostu rozwijać sport w gminie, bo jednak sport to jest przyszłość i to trzeba po prostu wśród młodzieży rozsiewać, żeby jednak młodzież się integrowała w ten sposób.
Zapraszam Jakuba Ziębę do dogrywki na rzuty do kosza, do pani rektor. Jakub Zięba, proszę na boisko do koszykówki.
To jest bardzo ważne według mnie.
A w której z tych dyscyplin sportowych czujesz się najlepiej?
I mam jeszcze kolejną niespodziankę dla wszystkich.
Chyba w rzutach wolnych, które są wykonywane na boisku trawiastym.
Jak wszyscy już zjedzą kiełbasę z grilla, to zorganizujemy konkurs przeciągania liny, ale to dopiero jak wszyscy będą pojedzeni, żeby wszyscy mieli...
Jest to bardzo fajne. Na początku broniłem, a teraz będę strzelał. Mam nadzieję, że mi pójdzie dobrze.
Czy czwarte klasy wszystkie już były jeść kiełbaskę?
Najbardziej podoba mi się malowanie paznokciów.
Jeśli nie, to...
Rzucanie do kosza.
Ringo.
I malowanie paznokci. Malowanie twarzy.
Gra w tenisa.
Malujemy paznokcie, staramy się na jak najmodniejsze wzory, kolory. Dziewczyny wybierają, co tylko sobie życzą. Mają pomysły niesamowite.
Dzisiaj pomagałyście przy przygotowaniach tutaj Dnia Dziecka. Jak one wyglądały?
O, jak wyglądały?
Smażenie kiełbaski, rozpalanie grilla, tak.
Dokładnie, dokładnie.
Poza tym co? Słodycze, nie słodycze, tak, kawka, herbatka, zabawy z dziećmi, także super od samego rana.
Słodycze.
Pogoda się udała, nie pada, także jest super.
Widzę uśmiechnięte twarze, również zadowolone dzieciaki, czyli impreza jednym słowem się udała, tak?
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Po twarzach dzieci widać, że są zadowolone. Jeżeli dzieci są zadowolone, to znaczy, że my też jesteśmy zadowolone.
Atrakcje, które najbardziej Wam się podobają?
No, karuzela, <laughs> huśtawki, malowanie twarzy, paznokci, robienie fryzur. Fajnie.
A Tobie co najbardziej się podoba?
Fryzury, jak robią nam właśnie dziewczyny z liceum i te malowanie twarzy, bo to jest dużo też takie.
Fryzura już widzę zrobiona, tak?
Tak.
Możesz nam tutaj zaprezentować. O, pięknie.
Szkoła przede wszystkim to dydaktyka, ale my też dzieci wychowujemy, łącznie z rodzicami. Pierwsi są rodzice, my kolejni za nimi. I ja uważam, że tego typu imprezy powodują dobrą integrację zarówno zespołów klasowych, jak i całej szkoły, bo wiadomo, w szkole na lekcjach jest troszkę inaczej, a zupełnie inaczej jest, kiedy dzieci czują się swobodnie i właśnie na wycieczkach szkolnych, na tego typu imprezach, na ogólnoszkolnym Dniu Babci i Dziadka, ogólnoszkolnym Dniu Mamy i Taty jest taka integracja, integracja zespołów klasowych, integracja z Radą Rodziców, integracja właśnie z organem prowadzącym. I myślę, że właśnie to jest naszym celem, żeby dzieci się bawiły, żeby integrowały, no i żeby dobrze im było w naszej szkole.